Do gabinetu dyrektora gimnazjum przychodzi młody mężczyzna i mówi: Witam, chciałbym zostać nauczycielem geografii. Dobrze, ale wie pan, do klasy, którą panu przydzielę, trzeba mieć specyficzne podejście. Spokojnie, jestem wyszkolonym, wykwalifikowanym pedagogiem, poradzę sobie. Poszedł do wskazanej klasy, staje przed tablicą i mówi: Dzień dobry, jestem waszym nowym nauczycielem geografii. Ni stąd, ni zowąd uczniowie zaczynają wyć, wrzeszczeć i rzucać w niego różnymi przedmiotami. On przerażony ucieka do gabinetu dyrektora i mówi: Panie dyrektorze, to jest jakaś paranoja. Ja ledwie zacząłem się przedstawiać, a oni już zaczęli wyć, krzyczeć i rzucać we mnie najróżniejszymi przedmiotami. Cała moja wiedza pedagogiczna zdała się na nic. Niech mi pan zdradzi, na czym polega to specyficzne podejście. Pokażę panu, odpowiedział dyrektor. Poszedł do klasy razem z biednym, wystraszonym nauczycielem, stanął przed tablicą i wrzasnął na całe gardło. Czołem sku syny! Witaj, starych ju! Wrzasnęli uczniowie w odpowiedzi. Dziś będziemy się uczyć o globusie. A co to jest globus? I od tego kur... a zaczniemy.